Witajcie widzowie. Zgodnie z zapowiedzią opuszczamy bagna i ruszamy w góry. To, co teraz widzicie, to nasze pierwsze spotkanie z wilkiem. Jeśli wcześniej nie graliście w Valheim, musicie bardzo uważać na tego stwora. Wilki są o tyle trudne, że są naprawdę bardzo szybkie. Dlatego jeśli pierwszy raz się z nimi mierzycie, pamiętajcie, żeby skutecznie unikać ich ataków. Warto jednak pokonać tego stwora. Tak jak widzicie w lewym górnym rogu wpadło nam sporo nowych schematów. Jeśli nie radzicie sobie z wilkami, zobaczcie, jak można sobie z nimi łatwo poradzić. Zwróćcie uwagę na to, że wilki w ogóle nie wykryły mojej obecności, dlatego obrażenia z łuku znacząco się zwiększyły. Także jeśli wilki sprawiają wam trudność, możecie pokonać je w ten sposób. Kolejnym przeciwnikiem, który na nas czyhał, to drakon. Nie jest to trudny przeciwnik, natomiast może zadać sporo obrażenia. Bardzo łatwo zabić go z łuku. Jeśli macie problem z tym, żeby go trafić, pamiętajcie, że najlepiej strzelać do niego wtedy, kiedy skieruje się w waszą stronę, zatrzyma się i będzie chciał was zaatakować. Kolejny przeciwnik, który na nas czeka, to kamienny golem. Jest to naprawdę trudny przeciwnik, dlatego jeśli to jest pierwsze wasze spotkanie z Valheimem, bardzo na niego uważajcie. Zobaczcie, że teraz jednym uderzeniem zabrał mi 3/4 zdrowia. Zwróćcie też uwagę na to, że mam zjedzone dwa posiłki na wytrzymałość i jeden posiłek na zdrowie. Do walki dołączył się drakon, ale tak jak widzicie, wystarczy kilka strzał i tego stwora już nie ma. Dlatego jeśli walczycie z kamiennym golemem, przygotujcie się wcześniej i zabijcie wszystkich przeciwników, którzy są dookoła. Widzicie teraz, że zmieniłem broń. Nie biegam już z pałką, natomiast mam założony kilof. Wynika to z faktu, że golem jest podatny na obrażenia od kilofa. Zwróćcie uwagę na to, że jak zadaję mu obrażenia, mają one określony kolor. Ten kolor to jest szary, biały albo żółty. Jeśli wyświetla się kolor żółty, oznacza to, że jest to najlepsza broń na tego potwora. A tutaj widzicie, że wystarczy chwila nieuwagi i golem pozbawi was życia. Zauważyliście też pewnie, że dookoła mnie pojawia się taka zielona aura. Ta aura to jest ta szczęśliwa kostka, którą wcześniej zdobyłem. Oznacza ona, że gdzieś w pobliżu jest zakopane srebro. Zobaczcie teraz, jak kilof sprawdza się w walce. Widzicie, że cały czas są żółte obrażenia. Natomiast jest to sposób dość ryzykowny, bo bardzo łatwo spaść z tego golema. No a jeśli spadniecie, to widzieliście, co się wcześniej wydarzyło na przykładzie Gadzia, no i zresztą na przykładzie moim, po tych obrażeniach, które otrzymałem. Jak widzicie, golem nie żyje, udało się go pokonać. Szkoda, że nie wypadło trofeum, ponieważ jest to naprawdę fajne trofeum. No i tutaj widzicie, że mamy już lokację kolejnego bossa, czyli Modery. Także będziemy powoli szykować się na Moderę. Królas.
Soy amigo non hablo polonese, mia mama está chujochita.
Tu.
Nie, ale pokaż jeszcze to, pokaż jeszcze tego szopa, co masz w szufladzie i jeszcze tą papugę, co ci lata. Nie wiem, czym się różni królik od szynszyla, tak naprawdę.
Smakiem.
Smakiem. <laughs>
<laughs> Pewnie to jest jedyna różnica.
Wziąłeś te rzeczy na ten teleport?
Tak, wziąłem. Zaznaczę na mapie jaskinię.
Dobra.
Zaznaczmy ją jako kropkę. Dobra, no to lecimy.
A Torfin też mnie słyszy?
Torfin, czy słyszysz Basię? Słuchajcie, jak teściowo <laughs> głośno i niepotrzebnie.
Dzięki.
<laughs> Czemu zamknęliście dzika w tym?
A ja go zaraz tu przesunę, bo on mi potrzebny, jak tutaj już przyszedł, będzie go łatwiej tutaj popchnąć w tą stronę.
Aha. Dobra.
Bo one tak nie bardzo chętne do tego, żeby je przepychać.
To co, ja porozrzucam tutaj wszystkie rzeczy, które znaleźliśmy w górach i ruszam po srebro. Czyli co?
Dlatego dzika tu zaraz przepchnę, tylko muszę jeszcze zrobić dół.
No to go pchaj! <laughs>
To go goń!
Nie, jeszcze
Jeden żart, a ile to jest radości, nie? To go pchaj! Hehehehe. <laughs> Szlachetne drewno, oko szarła i rdzeń pomiotu. Dobra. Gdzie my tu mamy te...
jak sobie tu ustawię wszystko już w tej bazie, to i będą materiały.
Dobra, śmieci. Tu nic nie ma ciekawego.
Nie ma tam mojego starego?
<laughs>
<laughs>
Rusza się?
Ej, zostałem wujkiem, zobaczcie.
Rusza się?
Co ja tu mam. Jaki przestraszony. To nie...
Skąd ty masz takiego psiaka?
Ukradłem. Mam nadzieję, że mi nie zje królika. O, są smoki. Ja będę okopywał, chociaż nie no, musimy wszyscy okopać to. Biom górski to jest chyba taki jeden z najlepszych biomów w tej grze. Bardzo go lubię. Ej, Gadziu, bo tutaj mam Wow!
To by się spodziewał.
Gadziu, wiesz co, bo generalnie chyba mi się przydasz, stary, wiesz?
Gdzie ty jesteś? O kurwa, o kurwa, o kurwa!
<laughs>
O kurwa, jeszcze latająca flądra.
O, jeszcze wilk. Czekaj, czy wilk się...
Kombo, kombo.
Wilk się żre z tym, z golemem.
A wiem, leży, ha, ha, ha.
Hahaha. To ja już nastawiam piec. Ale fajna jest ta peleryna.
Ona pewnie daje tylko defa. Chodź na górę, ty gdzie tam biegniesz? Bo idzie ci wilka przyprowadzić, o. Tylko jak go wepchnąć tam do tej fosy?
Mam kolejne złoże. Kopiemy to, czy...
Po wilka poszliście, pamiętasz?
Dobrze, zaznaczę na mapie.
Kobieta na mnie krzyczy.
Dobra, biorę tego wilka.
Bo
No i co ja mam teraz zrobić z tym wilkiem?
ty musisz uciec, a ja usunę podłogę. Dobra, spadł.
Przeżył. Dobra, to co?
Żeby...
Mam przynieść jeszcze jednego?
Tak.
Idę już z jednym, a teraz w tym roku ma być...
Gadziu, czy mam ci zrobić teleport?
Tak się to oglądało.
O kurde. Gadziu, jak wejdziesz do portalu, to przywita cię golem. Wow! Co ten kogoś zrobił w ogóle? I po tyłku.
Skrzynia, jest skrzynia i są cebule.
Yeah.
Jej, cebule.
Kończymy to.
Ten jeszcze, wiesz, jeszcze ten jest tutaj. Ten drugi.
Wow. Poszło.
Ale kurwa swędzi, drapę się długopisem.
Pomyśl sobie, co twój pies musi czuć.
No specjalnie w tym jest, żeby się właśnie...
To jest okrutne. Wyobraź sobie, że ty jesteś psem i on ci coś takiego zakłada. <laughs> I nie możesz się lizać po jajkach.
Dzień
Nie wytrzymałbym dnia, w którym nie mógłbym się polizać po jajkach.
<laughs> Ty teraz ledwo wytrzymujesz. Tu wiesz.
Idźcie tam do Hildir, ona jest tam blisko.
Tutaj mamy...
Hildir.
O, widzę, dobra, mam już.
To ja już lecę po Loksa. Czekaj, może najpierw wyczyśćmy okolice z komarów, co?
Za późno.
O, no to fajnie.
Dobra, jeden lot już prawie leży.
Wiem, przecież go strzelam. W 4 litery.
Zajebiście.
Dobrze.
Siatka.
<laughs> Dostał w kręgosłup.
O, następny. Ty, to ja to zbuduję w takim razie teleport.
To zbuduj.
O, wyją.
Będą te?
Fenrisy.
Fenrisy, o. Gdzie te wilki? Bo tu już chyba... O, jest. No to co, robimy ich, nie?
Po co? Jak nie wlatują?
No bo spadną nam na głowę i nas zabiją.
O kurwa. Zginę zaraz. A.
Biegnę.
O kurwa, 7 życia mi zostało. Musiałem zlecieć na dół.
O kurde, nie żyję. <laughs>
Przygodę zakończył Gadziu, lecz pozostali wikingowie nie zamiarują próżnować. Spokojnej podróży, Gadziu.
Trzymajcie się, ja uciekam. Na razie.
Trzymaj się.
No trzymaj się, pa.
Dobra, to co widzowie, wracamy do kopania i czas odzyskać rzeczy. No i gdzie te wilki? O, tu się jeden zablokował. I nie żyje. O, golem. No i co myślicie widzowie, że dam radę golemowi?
Znaczy ja tam uważam, że jakbyś odpalał kościoszlama, ale masz użytego, to ja to spokojnie. Bij go tą pałką, pałką go bij. Widzisz?
No dobra, golem nie żyje. I co, kolejne skrzynie są z czarnego metalu i to są chyba najlepsze, tak?
Tak, tak. I tu będziemy trochę wymienić, znaczy dołożę, bo ja tak kiedyś robiłam, że wszystko z tego czarnego metalu te skrzynie, ale stwierdziłam, że one po prostu są takie gorzej ustawne, nie?
No tak. Dobra, kolejne złoże chyba będzie gotowe. No i mamy. Dobra, to chyba wszystko już jest zebrane. To wyjeżdżam z tym całym srebrem i zacznę to przetapiać. Przetapianie na taką skalę jest bardzo przyjemną sprawą.
Polega na staniu w miejscu i słuchaniu, jak wilki wyją.
<laughs>
Możesz do piwnicy jeszcze zejść, zobaczyć jak tam, ile jest dziczków, pokazać widzom.
Już to robię.
Bo ja tam zaraz wezmę nożyk i już nie będzie tych dziczków tam.
Kurde, nie mogę podjechać wózkiem do środka bazy, bo nie chcę po tych schodach jechać.
Za ciężkie, weź część wyjmij, wyrzuć na ziemię.
Dobra, udało się.
Dobra, gdzie jest ta piwnica?
No pod samą stodołą.
Gdzie jest stodoła?
No przecież budowałam to jako ostatnie.
O tutaj, dobra.
Tak, musisz znaleźć wejście na dół.
Jest.
Trochę tego się zebrało, co?
Trochę tak. O, nawet drewno jakieś wypadło z nich. Nie, no dobra, to co, ja robię jakąś normalną tarczę. Pewnie miecz do tej tarczy by się przydał, albo jakaś maczuga.
Dobra, chodź, będziemy tutaj widzom pokazywać rżnięcie. Idziemy. Idziemy rżnąć świnie. Będą się chować za tymi, za małymi. Patrz.
Na nasz serwer zawitała Basia. Basia nie jest do końca normalna.
Dziękuję. Tutaj nie dojdę.
One stamtąd wypadają. O, widzę ich tyłki.
No, dupy wiszą.
<laughs> No to co? Strzały gdzie trzymamy?
Tam, gdzie jest napisane strzał. Obok beczek. Jak masz beczki, kadzie.
Dobra, już znalazłem, dzięki.
Kadzie.
To wezmę sobie te ogniste, zostawię, bo one mi się nie przydadzą. Spróbujemy te Fenrisy zaatakować. To wtedy ja bym sobie zrobił set Fenrisa i te pazury i pograł tak jak chciałem na początku, a Gadziowi oddał moje rzeczy.
Lecą tutaj te do mnie. Ja pierdzielę, nie.
Co leci?
Szybko budować, szybko budować. Chciałam brzuskę. O Boże, całe stado leci tych. Budować szybciej!
A co leci?
Z tej wioski fulingi lecą.
<laughs>
Całe stado leci. No żyłam, zacz tutaj, ostatni tutaj zrobić ten brzeg, o tu.
Okej.
To tu już nie wejdą. <laughs>
Siemanko. Wow, nawet szaman przyleciał. O kurde, o kurde. Bo wiesz co, ja się chyba stąd zabiorę, bo...
Dobra, lecim z towarem. Tylko ta kłoda tu przeszkadza. Muszę jeszcze trafiać, tylko stamina mi się odnowi. Dobra, jak one są w wodzie, to lepiej dla nas.
Kurde, mam potworną ochotę wbić się tam, ale podejrzewam, że to jest zły pomysł.
No się czymś biją tam.
O kurde. Czekaj, jak się robi...
Co jak się...
Ojejku, nie, ja myślałem, że to daje obszarowy atak. A, dobra, to nie ten atak był. Ho, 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 dużo ich. <laughs> To co, ja tam chyba lecę na tą osadę, jak już tak ładnie idzie. <laughs>
Nie? Nie, nie, ale ja słuchaj, sobie to wybuduję, to sobie będzie i będzie, wiesz, będzie pod ręką zaraz.
No to co, skoro ona chce działać sama, no to ja w takim wypadku ruszam do jaskini. Już nie pamiętam, jak to było w tej jaskini, zobaczymy. Pamiętam, że było strasznie, a pochodnie mam, dobra.
O, strasznie. <laughs>
Wiesz, jak wchodziliśmy tam pierwszy raz i nie wiedzieliśmy jeszcze, co to jest Fenris.
Tak, wszystko tam jest straszne na początku.
Lodowe jaskinie. Jestem w środku. Słyszę te paskudy.
Dziwny śmiech.
No, chodź.
No to ciekawe, jakby te nietoperki przyleciały na te gobliny.
O, tetra, co to jest? Surowa ryba.
O, bierz, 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 zbieraj wszystkie, zbieraj, zbieraj, zbieraj wszystko.
Ty, widzę, że jesteś wielką fanką tych rybek. Ej, tu jest rzeka, tu można łowić. Jeziorko.
Tak, tu można łowić, tak, ale w zasadzie to i tak już prawie wszystkie wyciągnąłeś, bo ich tam jest niedużo.
Okej. Pazur Fenrisa.
Nie wiem, jak one się tam odradzają w tym jeziorku.
<laughs> Okej. O, znalazłem dziurę i obawiam się...
To dobra dziura.
No nie, bo jak tam spadnę, to już jest koniec. Słyszę nietoperza. Nie wiem, czy ten miecz nie będzie no nie lepszy. Jest szybszy.
Tą toporem kryształowym da się te nietoperki zniszczyć.
Nie, no tak, na spokojnie.
Idzie, idzie?
Kryształy zbieram. Starożytne znaki. Co to jest?
Tak, to jest ozdoba.
Aha. Halo, siema.
Gościa, który
Pierwszy nie żyje.
No i pyk, pyk.
Ej, oni giną na jednego strzała.
To jest okropne.
Czerwona juta. Gdzie są Fenrisy? Mięso drapy. Ja chcę zrobić ten set. O, coś słyszę. Jest. Hu, hu, hu. Dobra. O, skrzynka.
Tak mówię.
Ty by mnie nie zauważył. Dobra, co my tu mamy dalej? Coś słyszę. To nic tu nie ma? Rozumiem, że tutaj kość pomyślności nie jest mi potrzebna, bo tu i tak nic nie wykopię, nie?
Nie, nie wykopiesz nic.
No to co, ja chyba wracam, bo wydaje mi się, że wszystko zebrałem, a też muszę pochodnie odzyskać. Ja wychodzę z tego miejsca, zostawię te wszystkie rzeczy, zrobię pochodnie i wrócę. Ej, a tą drewnianą bramę mogę rozwalić, wpadnie mi na to schemat?
Nie, ale tam jakieś okucia ci wypadną, typu tam może właśnie z tego żelazo leciało? Z czegoś tam leciało jest.
Jest, mam żelazo. Dobra, czyli tak, tu przerobiliśmy, a tam co? Oj, ale bym wpadł.
Oj.
Jest, są następni. Ale mamy łuk, a oni śpią. Jedna bestia mniej. O, zabici we śnie. Przynajmniej się nie zorientowali. No to co, wychodzi na to, że całą tą jaskinię przeszukałem. Ale jeszcze się rozejrzę, bo tu łatwo coś przeoczyć. Dobra, słuchajcie, widzowie, wychodzę z tej jaskini, bo nic tu nie ma. Straszna bieda. Podejrzewam, że może znajdę jeszcze jakąś jaskinię, to skończę ten set Fenrisa, a ten stary oddam Gadziowi, jak wróci.
Bohater naszej przygody po opuszczeniu jaskini wyruszył na wyprawę przy akompaniamencie jego wiernej gospodyni domu w celu znalezienia leża matki smoków. Przeciwnicy w podróży nie stanowili dla niego problemu, a dzielny wiking w końcu dotarł do celu.
Ale jestem już blisko Modery. Niestety, ale walka z Moderą jest mało ekscytująca. O, jest golem. Dzień dobry, panie golemie. Będziemy musieli się pożegnać.
Dobra, leży. Jest trofeum golema, <laughs> haha. W poprzedniej grze chyba w ogóle nie zdobyłem tego trofeum, wiesz? Ja to pierwszy raz na oczy widzę.
Bardzo jest ładne.
No, takie przyjemne.
Prawie gdzieś tam to się zaraz buduje.
Dobra, jest ołtarz. Także widzowie mamy teleport. No to co, jutro robimy jak gluta. <laughs>
No nie, za szybkie tempo, proszę pana. Ja tu nie nadążam grządek robić.
O, fajne to trofeum.